A więc witam w kolejnej części. Dzisiaj <clears throat> pobawimy się bramami, ciąg dalszy oraz efektami. No to zacznijmy od efektów. Jesteśmy, jak widzimy, u góry, przy miejscu zrzutu. Teraz tak, <clears throat> efekty się znajdują tutaj w tej stopce, tak? Mamy tutaj takie okienko. Wybieramy sobie jakiś dany efekt i klikamy Insert Special i on nam się insertuje. Ja sobie tutaj, że to są góry, to możemy sobie na przykład śnieg, gdzieś tutaj był. Efekty są poukładane. O, efekty są poukładane alfabetycznie. No, to klikamy Snow, klikamy Insert Special i za chwilę zacznie padać śnieg. Już nie wiem, może coś tam jest tym zepsutego albo coś. Nie wiem. Wydawało mi się, że do G1 dodawałem śnieg, no ale widocznie nie. No to zmienimy. Czyli <clears throat> zaznaczamy, klikamy delete. Dajemy tak. To nie wiem, coś innego trzeba. Tam gdzieś był ogień chyba. Fire. No. Dajemy insert special. Coś mi nie chce tu teraz działać. Ale jak wystawicie, powinno działać. <clears throat> Ja pewnie coś ostatnio źle zrobiłem. Dobra, więc tutaj tak wstawiamy jakieś różne efekty, jakieś śniegi, jakieś efekty czarów i tak dalej. Możemy te efekty zawiesić w świecie. A jeszcze jedna rzecz, której nie omówiłem na początku, a powinienem. W oknie obiekt, CVOP, mamy C-item, czyli wstawiamy po prostu jakieś itemy. Dajemy insert item i tutaj wybieramy to, co ma nam tutaj wstawić. Na przykład tutaj mam ciężką zbroję.
Chyba strażnika. Dajemy insert. O, tak, strażnik. I sobie ją kładziemy. Też poruszamy tak jak wobem, normalnie. No. I sobie zbroja leży. Odklikujemy M. O. No, więc <clears throat> to będą itemy. Tu już sobie chyba poradzicie. Teraz jak zrobić otwieranie i zamykanie tej bramy pod wpływem tego, czy postać będzie podchodziła, czy odchodziła od tej bramy. Zrobimy to tak. Tutaj umieścimy triggera, który będzie odpowiedzialny za otwieranie, a tutaj za zamykanie. Jeżeli wyjdziemy, to zamknie. Jeżeli będzie zamknięte i przejdziemy przez zamykanie, to wiadomo, że się nic nie stanie. No i jak przez otwieranie, to ten. Jest tutaj zamykanie z tyłu, z przodu będzie otwieranie. <clears throat> A więc tak, najpierw aktywatory, czyli też triggery. Zwykły C-trigger wstawiamy. Domyślnie jest ustawiony, że ma reagować na wszystko, na inne triggery, na obrażenia, no i właśnie na innych, na NPC i na naszą postać PC. To na co ma reagować, to sobie tutaj ustawiacie. Tutaj macie na obiekt, na PC-ta, na NPC-ta, na obrażenia, no i na triggera. Dobra. Teraz tak, musi on reagować na kolizję z obiektami, więc tutaj musimy dać true. Aj. Zapomniałem odkliknąć. To co mówiłem, że jak <clears throat> źle ustawimy i nie możemy wrócić, to klikamy Apple. Mówiłem o tym w pierwszej części. Dobra. M. Klikniemy. <clears throat> Dobra, klikamy jeszcze raz. Era jasna nie trafi. Dobra, kliknięte. I teraz, <clears throat> żeby to się aktywowało, postać by musiała idealnie przejść przez tą dźwignię, co jest trudne do osiągnięcia, bo trzeba było pełno tych dźwigni tutaj dawać. Oczywiście tej dźwigni nie będzie widać w grze, więc się tym nie przejmujemy.
<clears throat> Wystarczy tutaj ten jeden magiczny przycisk. Edit the box. I teraz normalnie ten. Klikamy M. Możemy strzałkami rozszerzać, jak widzimy. A, Z i strzałki. Możemy to sobie rozszerzać. Ja wolę mieć dźwignię na środku, więc ja sobie daję tutaj Woodlink Box i tutaj sobie określam sam wszystkie współrzędne. Damy na 20, 400, OK. Jak widzimy, że jest dobrze, dajemy stop, klikamy. Celownik, przypominam, F3. Widzimy, że jest trochę niedokładnie, klikamy M, teraz przemieszczamy. No i jeszcze jedna ważna uwaga, jakbyście mieli w poprzek, to z tym nic nie zrobicie, musicie sobie, nie wiem, drugą dać w drugą stronę i dwie dźwignie zrobić po prostu, bo jeżeli obracamy tą dźwignią, to i tak nie obracamy tym kwadratem, więc to nic nie da. Dobra, ustawiamy teraz drugą dźwignię. Tu klikujemy, zaznaczamy F3 jeszcze raz, modyfikujemy. Musicie to mniej więcej ustawić tak, żeby nasza postać nie dała rady tego przeskoczyć, więc gdzieś tak po środku wysokości postaci. Jak nie wiecie, jak nie macie zatraconą orientację czasami w spacerze z wysokością postaci, to przydaje się <clears throat> o właśnie to. <clears throat> Zaznaczamy sobie i tego wizuala wklejamy jako woba <clears throat> i ta pochodnia w ziemi ma dokładnie taką samą długość co nasz NPC i możemy sobie porównać. Dobra, mamy dwa aktywatory, ale nie wiedzą, co mają aktywować. Zrobimy najpierw skrypt. No, mamy tutaj taki skrypt. <coughs> Jeden do otwierania. Widzimy send untrigger. I tutaj mamy drugi do zamykania, send trigger. Czyli też wysyła trigger tak samo jak nasza ławka w poprzednim. Tutaj mamy wyświetlanie tekstu. Tutaj też, jak potem będziemy chcieli, żeby nam nie wyświetlały już tekstu, bo to tylko dla sprawdzenia, czy pętle działają. Dajemy tutaj dwa ukośniki. Jeszcze raz kompilujemy skrypty. Kompilowanie skryptów, jak kompilować, to znajdziecie w poradniku Chipa 17. To jest tam modowanie od A do Z. Tak, ja mam od A do Z. Dobra, to tam macie w szóstej części, jak kompilować skrypty. Jak każdą jakąś pracę w skryptach robicie, to musicie zawsze potem to skompilować. Ale tak jak Chip tam pokazał, to nie musicie robić za każdym razem paczki. Po prostu otwieracie normalnie Gothica i powinien być ze zmianami. Dobra, to mamy skrypty. To teraz wywoływacze skryptów. Mamy tutaj takie coś jak rozwijamy trigger script. Właśnie on nam będzie potrzebny. On musi tylko reagować na triggery, które będą wysyłane przez te triggery. Więc to można właściwie wszystko dać na false, ale to nam do nic nie da. Dobra, dajemy tutaj open 1, open 1. Nazwa wiemy po co, żeby mieć co wpisać tam do trigger targera. Dobra, dajemy zatwierdź. Jeszcze jeden. Teraz zamykaniem, tak. Już się tam zatraciłem w tym. Tak, z otwieraniem było to drugie, tak? Nie. Dobrze. Dobra. Teraz tak, zamykanie ma być tam.
Więc dajemy w trigger target open 2, zatwierdzamy. Teraz F3 znowu celownik, trigger target open 1, zatwierdzamy. Teraz, jak widzimy, są połączone niebieskimi kreskami. Jedno i drugie i już powinno działać, jeżeli skompilujemy skrypt. A więc dobra. Świat już ten można zapisać i za chwilę przejdziemy do kompilowania skryptów. Dobra, teraz omówimy trochę sobie ten skrypt. Bramka 1 to jest zmienna, którą powinniśmy dodać. Tak, work, data, script, content. Więc tutaj mamy skrypty itemów, story, NPC, mamy NPC-ów i story, mission, mamy wszystkie dialogi. To, że jest napisane mission, to nie znaczy, że tylko misje, po prostu wszystkie dialogi są tutaj zapisane. Więc dobrze, skrypt nasz trzeba włożyć do jakiegoś pliku, który już jest utworzony. Ja sobie włożyłem go do itemów, bo do armor. Tak, tutaj jest. I jeszcze trzeba było utworzyć story globals, jedną zmienną, o tutaj, var int bramka. Int to znaczy, że jest zmienna tekstowa, var to znaczy, że jest zmienna, mamy jeszcze const, czyli stała. I zamiast int może się jeszcze pojawić string, czyli nie liczbowa, tylko tekstowa, po prostu ciąg znaków. Dobra, teraz omówimy ten skrypt. Jeżeli nasza zmienna będzie miała wartość 1, to może się uruchomić za zamykanie. I przypiszemy wartość 2. Jeżeli ma wartość 2, to znaczy, że zamykanie było już robione, bo ono przypisuje wartość 2. Więc jeżeli jest zamknięta, to może untriggera wysłać, żeby otworzył. No i Bramka numer 1, czyli dajemy tutaj znak, że jest otwarta. Dlatego jak będziemy stać w jednym miejscu, tam na tej takiej dźwigni jakby zielonej, to nie będzie cały skrypt cały czas otwierał, czy ten, po prostu będzie sprawdzał, czy jest zamknięta, czy otwarta. No dobra, ale skąd ma wiedzieć, czy to jest, skąd sobie zmienna najpierw przypisze? Bo jak widzimy, jak już ma przypisaną wartość 1, to sobie przypisze 2, jak ma wartość 2, to sobie przypisze 1. Ale skąd ma to najpierw wziąć? Ze startu. To jest skrypt, który jest wykonywany tylko raz przy starcie gry, przy dawaniu nowa gra. Mamy tutaj pokazywanie postaci, czyli pokazywanie na mapie postaci. Tego chip 17 nie wyjaśnił, jak tutaj widzimy, tylko kopiujemy, wpisujemy instancję NPC i jego waypoint. Dobra. Jeżeli skrypt wykonuje się tylko raz, to możemy spokojnie sobie przypisać bramka równa się 1 albo 2. Zależy, czy przy starcie będzie bramka otwarta, czy zamknięta. Domyślnie powinna być otwarta. Czyli jak jest otwarta, to powinna mieć wartość 2. Więc przypisujemy 2 i zapisujemy zmiany. Jeżeli już zedytowaliśmy wszystkie pliki, czyli Startup, Story Globals i nasz plik z itemami, to czas skompilować skrypty. Robimy to tak. World, reparse script file. To jest takie jakby pakowanie skryptów, tak aby Gothic je mógł odczytać. Wchodzimy z głównego folderu, pokażę Work, Data, Script, Content. Mamy tutaj Gothic STR. Klikamy dwa razy. I teraz spacer się zawiesi. Właśnie będzie teraz kompilował skrypty. Na starszych komputerach może być to nawet do 20-30 minut, więc po prostu najlepiej nie klikać. Największe spowolnienie powoduje zazwyczaj antywirus, więc w starszych komputerach możecie sobie pozwolić na tymczasowe wyłączenie antywirusa i skompilowanie skryptów. Na pewno pójdzie Wam to trochę szybciej. A więc jeżeli nie wyszedł żaden błąd, to znaczy, że skrypty są wszystkie w porządku i nam skompilowało. Teraz możemy spokojnie uruchomić naszego Gothica, czyli Work System, Gothic Starter i zaznaczamy zwykłego Gothica i Play the Game. I powinno nam wszystko działać. Dziękuję za uwagę.